Witam Państwa bardzo serdecznie na konferencji prasowej. Jak zapewne Państwu wiadomo, w dniu wczorajszym podjąłem decyzję o rezygnacji z funkcji prezesa zarządu K S O S S A, o czym powiadomieni zostali akcjonariusze, członkowie Rady Nadzorczej. I właśnie w tej sprawie zwołałem konferencję prasową, na której chciałbym złożyć krótkie oświadczenie. Szanowni Państwo, obejmując stanowisko prezesa zarządu K S O S S A, miałem świadomość tego, że czeka mnie ogromnie trudne zadanie ratowania klubu przed upadkiem. Jednak z wielką nadzieją, wolą i determinacją podjąłem się tej misji. Sytuacja spółki była dramatyczna, a skala problemów i trudności w rzeczywistości okazała się znacznie większa niż przypuszczałem. Klub całkowicie utracił płynność finansową. Ogromna rzesza wierzycieli poprzez wezwania, nakazy płatnicze, wyroki sądowe, postępowania komornicze domagała się uregulowania przeszłych zobowiązań, jakimi była obciążona spółka. Jedyne źródła finansowania spółki, jakim są pieniądze przekazywane przez głównego sponsora, czyli Hutę Celsa i Urząd Miasta, tylko w niewielkim stopniu zaspokajały ich roszczenia. A przecież spółka, żeby normalnie funkcjonować, musi ponosić bieżące koszty z tym związane, a na to nie było i nie ma środków na ich pokrycie. Krótko mówiąc, działalność spółki to w dalszym ciągu generowanie długów i kolejnych zobowiązań. A ja wielokrotnie podkreślałem, że jeżeli w krótkim czasie finanse klubu nie ulegną radykalnej poprawie, to sens jego funkcjonowania jest praktycznie żaden. Spółce potrzebny jest potężny jednorazowy zastrzyk finansowy, który spowodowałby, że zaczęłaby ona normalnie funkcjonować. Działania doraźne w żaden sposób nie rozwiązałyby jej problemów. Nie ukrywam, że na decyzję o rezygnacji z funkcji prezesa zarządu K S O S S A niebagatelny wpływ miał fakt, iż w dniu osiemnastego lipca tego roku nie odbyło się zwołane na ten dzień walne zgromadzenie akcjonariuszy, którego głównym celem miało być podjęcie działań naprawczych oraz uzupełnienie niepełnego składu Rady Nadzorczej. Odniosłem takie wrażenie, że nie wszystkim akcjonariuszom zależy na tym, by ten klub dalej funkcjonował. Również deklaracje pomocy niektórych osób okazały się jedynie czczymi obietnicami, choć, i tu muszę podkreślić, była nieliczna grupa osób na czele z panem Stanisławem Bobkiewiczem, które podejmowały działania zmierzające do poprawy sytuacji. Przypomnę, że pan Bobkiewicz był inicjatorem spotkania, rozmów i rozmów z potencjalnym nowym inwestorem. No niestety, co z przykrością stwierdzam, działania te nie przyniosły pożądanego efektu.
Tak więc, biorąc pod uwagę przedstawione okoliczności, moja decyzja o rezygnacji z funkcji prezesa zarządu K S O S S A wydaje się decyzją ze wszech miar uzasadnioną, ale o ile decyzja o przyjęciu funkcji prezesa była trudna i ryzykowna, o tyle decyzja o rezygnacji była jeszcze trudniejsza i bardziej bolesna, bo ja zdaję sobie sprawę z tego, jakie mogą być tego dalsze konsekwencje. To tyle, co